Hej, hej, z tej strony NoMiCat, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Lecimy dalej, dwudziesty drugi dzień lata drugiego roku, mamy urodziny Dwarfa. Idę dziś na spacer, ble, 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 to nieważne. Zastanawiam się, jakie jedzonko wziąć sobie do kopalni, żeby mieć szczęście. I teraz tak, właśnie, to daje nam plus pięć szczęścia, czyli magiczny cukierek. Z tego co y, wiem, albo w sumie to nie wiem. Jeszcze coś powinno nam tutaj dawać szczęście, ale znalezienie czegoś, co akurat miałoby ten atrybut szczęścia i byśmy go posa- posiadali, jest zdecydowanie ciężkie, bo tak jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo różnych rzeczy, które dają nam bardzo różne efekty. I teraz tak, o, na przykład piwo imbirowe też daje nam szczęście. No nic akurat nie pobije w tym przypadku. O, tutaj mamy szczęśliwy lunch, który daje nam plus trzy. To akurat wypada całkiem spoko. No nic nie pobije magicznego cukierka akurat w tym przypadku, ale kosztuje on pięć tysięcy złota. I tak szczerze, trochę żal mi go marnować na jednorazowy wyskok, ale zobaczmy, czy jeszcze coś może by miało trochę więcej szczęścia. Tutaj mamy zupa dyniowa, która daje dwa plus dwa akurat w tym przypadku. No tutaj mamy plus jeden szczęścia i plus jeden szybkość. To są akurat obiadki, które sobie wezmę, bo to z tego ogólnie korzystam na pustyni, więc to jest całkiem spoko. Coś jeszcze chciałam zobaczyć, ale nie wiem co. Czekajcie. Mamy to, mamy to. Chciałam zobaczyć... No nie, ciebie, Sebastian. Tylko ile kosztuje zrobienie takiego właśnie... A, my nie możemy zrobić takiej e, różdżki. Różdżki, różdżki, różdżki. Różdżki do jedzenia, w sensie tej, tego cukierka takiego. To dosyć ciekawe, bo tak szczerze myślałam, że możemy. O, cześć, słyszałam, że pracujesz nad bardzo szczególnym wyzwaniem. Mam na to idealne rozwiązanie, które ci pomoże. Spotkajmy się w wodnej jaskini na Imbirowej Wyspie. Wodnej jaskini na Imbirowej Wyspie? Jojo, Oddział Służb Specjalnych. Spotkajmy się w wodnej jaskini na Imbirowej Wyspie. O kurde, czegoś takiego to jeszcze szczerze chyba nie widziałam. Mamy błogosławieństwo do szybkości. Ale no, problem w tym, że ja dzisiaj wcale nie chciałam iść na Imbirową Wyspę. I teraz tak, no... Mm, możemy to zrobić oczywiście.
Ale chciałam iść na Ginger Island. Nie na Ginger Island, właśnie nie na Imbirową Wyspę. Mamy suszone grzyby fioletowe. Jupi! Ojej! Mamy suszone grzyby, co oznacza, że damy prezenty naszym shopom. W końcu. A, i tutaj zboże urosło. Dobra, wiecie co, to muszę się przetransportować na chwilę do góry. Odłożyć sobie rzeczy, które potrzebne mi nie są. Przy okazji wziąć sobie białego glona, bo tam mamy do dostarczenia dla shopów to i to. Te posiłki sobie odłożę na razie tu z boku. Eee, co jeszcze? Dla dwarfa, o właśnie, to chciałam zabrać jeszcze. I dla dwarfa jakiś klejnocik, to... Dla dwarfa jakiś klejnocik, dla dwarfa jakiś klejnocik. Jaki klejnocik moglibyśmy dać krasnoludowi? Jadeit albo rubin. Akwamaryn, ametyst. No to obojętnie w sumie. Akwamaryn, niech będzie akwamaryn, damy mu na prezent. E, no mamy do odłożenia chmiel i tak dalej, więc ja bym sobie poszła może tutaj. Mm, odłożymy chmiel przede wszystkim. I, i zobaczmy, co tutaj się wyhodowało. Ale widzę, że nic konkretnego. W sumie możemy to sprzedać. I lecimy do zwierzaków. Potrzebowałabym jakiejś małej krówki. Ale nie mam chyba małej krówki. A najgorzej. Już poradzić. No i jeszcze raz będę musiała iść do tego. Do szopy. W ogóle teraz to dzwonienie tych bucików, no jest takie, można powiedzieć, czasem będzie pewnie trochę męczące, ale no cóż, coś za coś. Mam lepsze buty, ale będę za to dzwonić przez całą drogę. Bywa i tak, jakby mi to nie przeszkadza, a jak wam przeszkadza, to bardzo was za to przepraszam, no ale... No ale wiecie, no, lepsza ochrona, czego chcieć więcej, jakby to dzwonienie nie przeszkadza wcale aż tak. No i znowu miałam wziąć, tak, no wiadomo przecież, miałam wziąć siekierę, żeby, nie siekierę, tylko kosę, żeby ściąć to zboże i nadal tego nie zrobiłam. Dobra, obsłużmy zwierzęta i zaraz to zrobię. Jeśli znowu nie zapomnę, bo wiadomo, trzysta razy będę to robić i tak zapomnę. Dobra, mamy wszystko. Jeszcze tutaj widziałam truflę, tylko ja jej chyba, no właśnie, nie wezmę. Trudno. Kiedyś może po nią przyjdę. E, I teraz tak, potrzebuję w ogóle małej krowy. Co za tym idzie, ja sprzedam sobie tą krowę. Sprzedam tą krowę i sprzedam jedną brązową krowę. Proszę bardzo.
E, ze względu na to, że brakuje mi małego mleka i potrzebuję jakąś nową małą krowę, żeby właśnie móc to sprzedać. No tak bywa, cóż, cóż poradzić. Dobra, tutaj jest jeszcze trufla w ogóle. Bez sensu, patrzcie, tutaj są trufle i jeszcze tam na dole są trufle. No i tutaj jeszcze dużo jest zbiorów, ale tym zaraz. Tym zaraz. Nie, nie jestem w stanie robić wszystkiego naraz, więc y, zróbmy to. Pójdę po kosę teraz, bo oczywiście miałam iść wcześniej, ale pamięć złotej rybki, tak to, tak to właśnie jest. Krótka, ale dobra. Cóż, <laughs> tak bywa. Dobra, mamy w ogóle geody, ja bym sobie je rozbiła. Wszystkie. Czy coś jeszcze miałam? Nie, chciałam zobaczyć, czy mam jeszcze zboże do hodowli. I mam zboże do hodowli, więc e, możemy posiać. Ale czy czternaście sztuk? Chyba dwanaście potrzebuję. No trudno. Będzie mała nadwyżka. Mamy to. Biorę zboże. Jeszcze, jeszcze mi trochę go urośnie akurat. Dobra, jeszcze biorę to, bo jeszcze pomidory oczywiście. Dobra. No i teraz lecimy jeszcze odłożyć e, trufle. Z tego co widzę, to jeszcze nowe się naprodukowały, ale to zbiorę tylko te, co są po drodze, bo ewidentnie nie będę chodzić w kółko. Coś jeszcze? Nie, teraz tylko odłożyć te owoce i warzywa. Ale odłożę je sobie też tutaj do szopy. Pójdziemy do y, shopów, tak a propos szopy. I, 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 i zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej, to sobie odkładam tutaj, niech to się przerabia. Sianko w sumie nie jest mi potrzebne. To do przerobienia, to do schowania. No i to tyle. Mogę odłożyć tutaj rzeczy. Czyli kosę i to nasionko. Idziemy do shopów. Ja się może napiję herbatki. Znaczy herbatki, kawki w sumie. Niech tak będzie. O, mamy tutaj robaczki, ale zapewne nic szczególnego, no. Dobra, chociaż oddamy shopom. Będziemy mogli czekać na... Och, pięć glonów, serio! Będziemy mogli czekać na kolejne dziecko, ale jednak sfailowałam, bo myślałam, że to jeden glon, a okazuje się, że aż pięć.
No trudno, trzeba podejść i, i naprawić błąd. Dobra, teraz będzie idealnie. Mamy do odwiedzenia, no właśnie, nie no, strasznie dużo rzeczy, które musimy zrobić, a na które nie mam czasu, serio. No ale dobra, no zobaczymy. Tyle ile się uda, to tyle zrobimy. Po prostu. Mamy to. Dzięki, Bobo, weź to. I mamy szopią e, czapkę. Sklep shopów się powiększył, oczywiście powiększył się o czapkę. Któż by się spodziewał? No i teraz czekamy na kolejnego malucha. No ta czapka oczywiście jest mi po prostu zbędna na ten moment, ale cóż, mam to mam. Niech tak będzie. No dobra, teraz lecimy do Dwarfa. Ja bym jednak dzisiaj poszła na tą pustynię, więc zostawię ten pryzmatyczny odłamek. To do Clinta. Czy Clint jest u siebie w ogóle? Mapę potrzebuję. Clint jest u siebie, więc ja polecę sobie do Clinta, od Clinta do kopalni do Dwarfa, a z kopalni już polecimy na Ginger. E, nie na Ginger Island, tylko na... E, na Calico. Tak. Ciągle, ciągle mi się te dwa akurat mylą. No ale cóż, dobra, jeszcze zanim to, ja sobie łyknę obiadek na szczęście. Nope, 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 zjemy szczęśliwy lunch, żeby mieć więcej szczęścia. I teraz mogę przetworzyć geody. Z tych geod jest szansa na to, że wypadnie mi pryzmatyczny odłamek, znaczy nie te geody, które aktualnie otwieram, ale omnigeody i chyba te złote też mają szansę na to, że wypadnie mi właśnie pryzmatyczny odłamek, więc przekonajmy się. Raczej nie sądzę, ale wiecie, liczyć zawsze można. Nie mamy też e, wiele takich pudełek do otworzenia, więc e, no, więc jest jak jest. Mamy za to iryt, mamy też e, głaskacz zwierząt. <laughs> Oczywiście tak bardzo laikowo powiedziane, ale to jest chyba auto, auto, autogłaskacz? Auto, auto coś? Co to jest? Auto, autogłaskacz, dobrze powiedziałam. Tak to jest przetłumaczone. Dobra, lecimy do Dwarfa. Szybko dać mu prezent. Proszę bardzo, Dwarf. dziewięć na dziesięć, nie jest źle, prawie dziesięć na dziesięć w sumie. Dobra, lecimy teraz odłożyć rzeczy. No bo po co sobie ekwipunek zawalać zbędnymi itemami? O, w ogóle mam ze sobą konewkę, a to jest tak bardzo niepotrzebny mi przedmiot. To do wyrzucenia też. Reszta do pochowania.
Dobra, to na razie tu wrzucę. Ja wiem, że to tutaj nie powinno być, ale... Yy, nie będę na razie przerzucać tego gdzieś indziej. Tą konewkę też tutaj zostawię. Reszta idzie ze mną. Tak, reszta idzie ze mną. Mamy nowego questa, bo jest poniedziałek, tak a propos, ale dzisiaj tam się nie udam. Lecimy na Kaliko. Oczywiście, żeby być dłużej na Kaliko, ogólnie powinnam tam pominąć zwierzęta i tak dalej, bo nic się im nie stanie. I od razu iść na Kaliko, ale... ale... Jak pójdę z małym opóźnieniem, też się nic nie stanie. W ogóle tutaj... No właśnie, to bym kupiła. I nic więcej do kupna nie mam. To bym chciała kupić, ale dziesięć irydu. Trzeba by było o tym pamiętać, a ja mam... Pamięć złotej rybki, już to ustaliliśmy. Więc może być ciężko. Tak, co ja potrzebuję, a czego nie? Potrzebowałabym... No właśnie, ja bym wzięła sobie to, to, a kawy tym razem bym nie brała. Bym y, poszła tylko na tych. Na tych, no i na serze ewentualnie. Mega bomby też mogę ze sobą zabrać. Te przedmioty mi są e, niepotrzebne, póki jestem w kopalni. Więc chyba tak bym poszła aktualnie. No, tak mi się wydaje, że jest git. Nie wiem, czy jak zjem to, to to się nawarstwi? E, nie widzę. Nie, nie nawarstwiło się. Szczęście mi się usunęło w zupełnie... Patrzcie, mam dwie szybkości i jedno szczęście. No trudno, niech tak na razie będzie, nie, nie ten. Nie przejmujmy się tym. Um, będę chciała... Aha, wiem, czego jeszcze nie zrobiłam, a co miałam zrobić. A mianowicie chciałam jeszcze... E, B B, to chciałam. Chciałam jeszcze zrobić tutaj... Jezus, tysiąc pięćset za jednego slajma. O, ten monsterowy... Monsterowy eliksir, o. Słów mi braknie. Jak tutaj się poruszać po rynku? O, mamy ma- magiczny kołczan. Tego jeszcze bibelotu nie miałam. Mamy irydiową sztabkę. Spoko. Irydiowa sztabka in plus. Ale ja to potrzebuję pryzmatyczne odłamki, a nie irydiowe sztabki, ale... No cóż. Jak widać, nie wybieram. Nie wybieram. Nie mam nic do gadania w tym wypadku. Dobra, ale mam chociaż zejście.
Powinnam użyć te mega bomby, a nie te zwykłe bomby, bo akurat te zwykłe to nie najlepszy pomysł na używanie. Może zróbmy tak. W sensie, no nie jest to zły też pomysł, ale... Czy, czy jest gdzieś tunel? Nie, nie ma tunelu. To schodzę na dół. Nie, to nie. Dobra. Kolejne slajmy. No ze slajmów chyba jest największa szansa na to, żeby wypadły, wypadło mi cokolwiek w sumie. Właśnie głównie z tych wielkich, no bo wtedy mam parę tych slajmów naraz, ale... Ale nie zawsze to tak ładnie wygląda. Zwłaszcza tak jak teraz na przykład. No ale dobra. Zobaczymy, co z tego będzie. Może coś nam wyleci fajnego, a jak nie, to trudno. Mamy magiczny kołczan i to jest, wystrzeliwuje magiczną strzałę w pobliskich przeciwników co dwie przecinek, znaczy jedną przecinek dwie sekundy, zadając z dwudziestu jeden do dwudziestu sześciu obrażeń. Całkiem spoko, ale mm, nie będę używać. Dobra, mamy zejście. Tutaj jeszcze emerald, no to po emerald to się przejdę akurat. Zawsze jakiś hajs, który mogę sobie wyrzucić w błoto. <laughs> Dobra, wezmę szczęśliwy lunch, bo widzę, że mi się tutaj... Aha, dlaczego mi się te nie pokrywają? Dlaczego mogę mieć albo szczęście, albo, no nie wiem, jakoś strasznie dziwnie to działa. Myślałam, że to trochę inaczej będzie działać, ale mm, najwyraźniej nie. Bo teraz jestem na przykład bardzo mocno spowolniona. W ogóle strasznie dużo mumii tutaj jest. Ale czy ja je wszystkie zdążę powybijać tak, żeby... Halo? Żeby się nie odrodziły? O, jest! Udało się. Fajnie. Nie jest to aż tak bardzo potrzebne. No ale patrzcie, teraz zjem sobie to i mam to na trzy szczęścia. I mam teraz na jedno szczęście i na, na przyspieszenie. Czyli tak jakby te dwa posiłki się po prostu wykluczają. Bo na przykład kawa i to wcześniejsze, co tam wcześniejsze? Kawa i ten posiłek się na przykład nie wykluczają. A widzę, że dwa takie posiłki to się akurat wykluczają. Czyli jeśli bym chciała, to bym musiała jakieś picie i na przykład posiłek. A picie z szczęściem akurat to jest na przykład yy, imbirowy napój, to się chyba tak nazywa. Tam imbirowe piwo? Może? No jakoś tak. O, tu jest kolejny...
Kolejny bibelot. W ogóle mamy bardzo dużo bibelotów, nie żeby coś. Dobra, bomba. A, bomba nic nie odkryła. Ciekawe. Ciekawe, gdzie zejście. Tym? Nie, gdzieś tutaj musi być. Um, za mało miejsca. Tutaj mamy zejście. Jest godzina osiemnasta, no kurde. Choćbym chciała, powiem wam, ten pryzmatyczny odłamek jeden na dzień zdobywać. Wiecie co? To by było już naprawdę coś bardzo przyjemnego, gdyby chociaż ten jeden pryzmatyczny odłamek na dzień się pojawiał. Oj, ścięło mnie i dostałam dwukrotnie, bo od bomby i od tego dekla, co tutaj nad nami lata. No ale cóż, tak bywa. No nie ma zejść! Patrzcie w ogóle, jakiego mam pecha. Wbrew pozorom to duży pech. Wow, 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 wow. <laughs> No co to jest w ogóle? Tutaj gdzieś będzie, ale gdzie? O, mamy! A, beznadzieja. Tak bym to określiła. Slime w ogóle, który ma tysiąc życia. Slime z tysiącem życia. O, z niego to powinny lecieć jakieś same, same pryzmatyczne odłamki. To od życia slime'a powi- powinno, powin, powinien zależeć jego drop. O, to chciałam powiedzieć. Tak powinno być. Na bank. Dobra, dajmy się tutaj zniszczyć. No jakiś pryzmatyczny odłamek. Please. W ogóle mamy bardzo mało... Ym, bardzo mało... Czego? Bardzo mało bomb. Tak, to chciałam powiedzieć. Dzisiaj widzę, żyję zupełnie w innym świecie, bo to jest drugi odcinek, który dla was nagrywam. I za każdym razem muszę się zatrzymywać i myśleć, co chciałam powiedzieć, bo mi wypada z głowy. No, niemiłosierne to jest akurat. Nie wiem dlaczego tak, ale dzisiaj ewidentnie jakieś, jakieś chyba zaćmienie mam. Dobra. Lecimy dalej. Tu akurat proste zejście, tylko trzeba przebiec kawałek. No czyli jednak trzeba będzie e, na przykład... O właśnie, ale mogę to ograć inaczej w sumie. Bo tak się zastanowiłam, jak można... Aha, bo teraz nie mam na to miejsca. Jak można by było to ograć inaczej, żeby...
Żeby, żeby zjeść ten posiłek i coś jeszcze i wydaje mi się, że takie połączenie to jest kozackie połączenie. Aktualnie marnować kolejny szczęśliwy lunch, no cóż, jestem w stanie się poświęcić i chyba teraz jak się napiję, to to nie będzie ze sobą kolidować, no bo kawa nie daje nam żadnego szczęścia, tylko właśnie, tylko właśnie przyspieszenie, to co jest tym dużym bonusem. No, więc tak, znaleźliśmy na to rozwiązanie, ale szczęśliwe lunche, one chyba nie są zbyt tanie. Tak mi się wydaje, więc nie liczyłabym na to. Znaczy, mamy kolejne jajo, to akurat sobie sprzedam. Nie liczyłabym na to, że jakoś e, dużo będę w stanie ich e, wyhaczyć, zrobić, konsumować, czy cokolwiek. Nie wiem, nie wiem, nie wiem w sumie, co potrzebujemy na te szczęśliwe lunche. Możemy to sprawdzić oczywiście. Potrzebujemy jazz, strzykwę i tortillę. O, to nie tak źle. Jazz, strzykwa, tortilla. Tortilla prosta, jazz prosty, no i strzykwa. No strzykwa. W sumie na strzykwę powinnam raczej zrobić sobie łowisko w takim razie, jeśli tak to ma wyglądać. A, bo wydaje mi się, że to by było odpowiednie rozwiązanie. Na strzykwę. Ała, jeszcze się uderzyłam. O jakiegoś tego krabopodobnego. Postawię tutaj bombę. Aha, mumia jeszcze. Ała, mumia. Weź, bo zaraz zginę. Dlaczego tak robisz? Przecież jesteś prostym przeciwnikiem, a tyle bijesz. Daj spokój. O! Mamy zejście. Potrzeba się tam dostać. A, tam chyba była w ogóle ta. Ten spadek w dół. Tunel. Przepaść. Czy cokolwiek takiego. Tutaj akurat jest drabina. Ale mamy również iryt, który jest oczywiście krabem, bo jakżeby inaczej. Przecież y, dla mnie iryt zawsze musi być krabem. O nie, ten akurat nie jest. No, cóż. Przyfarciło się. <laughs> Przyfarciło to by się, gdyby był pryzmatyczny odłamek, a nie ma. Jak daleko trzeba zejść, żeby znaleźć? Hmm?
Bo ja nie wiem. Nie no, w sensie niezależne jest to na pewno od naszej wysokości, kiedy dropi nam pryzmatyczny odłamek. Jest to, mam wrażenie, że w sumie od niczego niezależne. W sensie, no pewnie podbija to, wiecie, szczęście, ale nie jest wcale powiedziane, że jak będziesz miał duże szczęście, to wypadnie ci pryzmatyczny odłamek. No mi się wydaje, że polatanie na tych lunchach to na razie będzie najlepsza forma tego, co mogę zrobić. Ale jakbyście mieli jakieś mądrzejsze rady, bo sprawdzałam w internecie, ale w internecie no to co, piszą o geodach, że geody, ale no aż cztery pryzmatyczne odłamki, to chociaż przydałoby się mieć jeden na dzień, albo jeden na dwa dni, a aktualnie mijają dwa dni, no bo zadanie jest na osiem dni, przypominam. A aktualnie mijają dwa dni, a ja nie mam e, żadnego pryzmatycznego odłamka, co nie wróży mi dobrej przyszłości, ale jak sobie zobaczymy, no na każdego potwora jest właśnie zero przecinek osiem procent szansy na wydropienie tego, tego odłamka. Więc e, jakaś szansa jest, ale hmm, bardzo mała. jeden procent? No, można powiedzieć, że jeden procent razy trzy, a w sumie to nie razy trzy, tylko... No w sumie razy trzy, można tak powiedzieć, bo to by było chyba... Mm, jeśli mamy trzy szczęścia, to to jest chyba y, trzy przecinek osiem procent szansy na pryzmatyczny odłamek. Wydaje mi się, że tak jakoś to mogłoby być liczone. Patrzcie w ogóle, ile tam jest pryzmatycznych odłamków. Znaczy nie pryzmatycznych odłamków, tylko akurat y, irydiowych shardów. To tak, to miałam na myśli. Dobra, idę po tego hmm, slime'a jeszcze, bo bym była rozczarowana, gdyby na przykład w nim był e, pryzmatyczny odłamek, a ja bym go nie wzięła, ale niestety tak nie jest, więc trzeba schować dumę w kieszeń, zabrać itemy, które są moje, <laughs> czyli e, w sumie chyba te w, tak w ogólnym rozrachunku, chyba tak. To zostawiamy, kawę ze sobą biorę, króliczą łapkę również. Tu sobie opróżnię delikatnie ekwipunek z tego. Kawa oczywiście do przerobienia, reszta w większości do sprzedania. Ech, no i to chyba tyle, no. Tak jak widzicie, z czterech odłamków pryzmatycznych na razie mam zero. No ale cóż, może kiedyś się to zmieni. O, mamy tutaj do wyciągnięcia coś. E, może tym razem? Nie. Ale mamy jeszcze jedną szansę.
Yy, nie. <laughs> No trudno. Czas spać. Czas spać. Czas wyruszyć do domu. Ja przy okazji przypominam wam w takim razie o łapeczkach w górę i komentarzach pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. No i cóż, wybieram się do domu. No, dążymy do tysiąca subskrybentów, ale to już nieraz mówiłam, więc jeśli po prostu macie ochotę mnie wspomóc, to byłoby miło, ale jeśli nie macie takiej ochoty, no to trudno. Po prostu muszę to przeboleć i iść dalej, prawda? Nie, w sumie, w sumie nie jest to nic strasznego, tak jakby nie było. Tutaj ogólnie te kryształy są do powyrzucania, nie wiem dlaczego je tutaj wpakowałam. Przecież dobrze wiem, że one są do powyrzucania. A teraz je tu wpakowuję. No dobra. Mamy bibeloty, mamy jedzenie, mamy to do odłożenia przy okazji. To do odłożenia do domu, to też. To do sprzedania. Jest pierwsza czterdzieści, czy ja zdążę w ogóle? Um, tak. Tak. Tutaj tak. Tutaj tak. I jeszcze do tamtej. Nie zdążyłam. No cóż, w takim razie na środku podłogi idę spać oparta o kanapę. Chcemy mieć dziecko, Nomi? Tak. Chcemy mieć dziecko, Sebastian. Zarobki na dzisiaj to dwadzieścia sześć tysięcy sześćdziesiąt cztery złota. No i tak właśnie kończymy dwudziesty drugi dzień lata, więc ja dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!